Pożyczka bez BIK. Kredyty, porady finansowe. Pożyczki bez BIK to jedne z najczęściej wyszukiwanych haseł związanych z kredytami i tematyką finansową. Coraz więcej pożyczkobiorców poszukuje bowiem możliwości pożyczenia dodatkowych środków bez sprawdzania w bazach. Owszem, takie pożyczki są możliwe, ale zdecydowanie trudniej je dostać niż standardowe kredyty, w przypadku których klienci sprawdziani są w bazach BIK czy KRD. Procedura przyznawania pożyczki. Gdy ubiegamy się o kredyt w banku, a także w wielu firmach pozabankowych, jesteśmy dosyć skrupulatnie sprawdziani w bazach informacji na temat dłużników oraz nieterminowych płatności. W przypadku banków weryfikacja jest bardziej szczegółowa, natomiast firmy pożyczkowe mają nieco mniej restrykcyjną politykę. Co oczywiście nie oznacza, że nie sprawdzają potencjalnych klientów w bazach, robią to jednak mniej szczegółowo, a czasem wyrywkowo. Zdarza się więc, że w jednej firmie pożyczkowej otrzymamy pożyczkę, a w drugiej nie wszystko zależy od tego, w jakiej bazie i czy w ogóle zostaliśmy sprawdzeni. Pożyczki bez BIK na czym polegają? Jeśli szukasz pożyczki bez BIK, musisz się nastawić przede wszystkim na szukanie oferty poza bankami w parabankach i różnego rodzaju firmach pożyczkowych. Banki sprawdzają bowiem klientów dosyć restrykcyjnie i raczej nie ma szansy, by przy ocenie wniosku nie zajrzały do BIK. Nieco łatwiej będzie dostać pożyczkę w firmie oferującej niewysokie chwilówki. Wiele takich firm, oferujących pożyczanie online, reklamuje się jako pożyczki bez BIK. Czasem jest to jedynie chwyt reklamowy, ale zdarzają się również firmy, które faktycznie BIK-u nie sprawdzają. Znalezienie takiej firmy pożyczkowej bywa jednak dosyć czasochłonne. Pożyczki bez BIK wiążą się z większym ryzykiem dla firmy pożyczkowej, dlatego też najczęściej są droższe, wyżej oprocentowane i obarczone wieloma dodatkowymi kosztami. Czym jest baza BIK Biuro Informacji Kredytowej? Biuro Informacji Kredytowej to podmiot, który gromadzi dane na temat kredytobiorców. W jego zasobach znajdują się wszystkie informacje na temat kredytów, pożyczek, zakupów na raty. Nie ma tu znaczenia, czy spłacamy je regularnie, czy też mamy opóźnienia. Informacje zawarte w BIK są dla potencjalnego kredytodawcy wskazówką, czy ma do czynienia z solidnym i terminowo płacącym kredytobiorcą, czy też sporo jest opóźnień i informacji raczej negatywnie wpływających na decyzję pożyczkową.
Aktualnie wszystkie banki zrzeszone w Związku Banków Polskich, a także wiele dodatkowych instytucji finansowych wrzuca informacje o swoich klientach do BIK. Nie jest więc tak, że klient, który w jednym banku miał zaległości, w innym bez problemu dostanie kredyt. Banki, między innymi dzięki BIK, wymieniają się informacjami i pozwalają na sprawny obieg informacji dotyczących nieterminowo płacących klientów. Jak otrzymać pożyczkę bez BIK? Otrzymanie pożyczki bez BIK zdecydowanie nie jest tak proste jak kredyt czy pożyczka, przy których klienci są sprawdziani w bazach. Nie oznacza to jednak, że nie mamy szansy na pożyczkę. Polski rynek usług finansowych jest na tyle duży, że można na nim znaleźć także firmy udzielające pożyczek bez BIK. Najczęściej są to parabanki, zarówno te, które działają stacjonarnie, jak i przez internet. Pożyczki bez BIK są jednak droższe, trzeba więc liczyć się z tym, że brak sprawdzania w bazach może nas sporo kosztować. Na pewno taniej byłoby dostać kredyt w banku, odsetki i opłaty w przypadku pożyczek bez BIK mogą być na tyle wysokie, że stanowią spory procent pożyczonej kwoty. Po pożyczki bez BIK warto więc sięgać dopiero wtedy, gdy faktycznie nie mamy innej możliwości uzyskania dodatkowej gotówki, a jest nam ona bardzo potrzebna. Oczywiście, na etapie składania wniosku warto przeanalizować swoją sytuację finansową, aby upewnić się, czy wnioskowana kwota faktycznie jest realna do spłaty. Jeśli nie pochylimy się nad tą kwestią, może się okazać, że będzie to kolejna pożyczka, w której pojawią się opóźnienia i nieterminowe płatności.